Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Przed wami dziesięć trzy w chińskim drzewku, line-up średni, zobaczymy jaki będzie, a przed wami największe gówno z tego line-upu, czyli pelotka Antylopa. Ja bo już po prostu nie mam sił, widzicie, że ona nie jest wymaksowana, ja zawsze mówiłem, że będę grał w wymaksowanych pojazdach. Nie mam siły do tego pojazdu już szczerze. Może go tam w przyszłości wymaksuję, ale już chciałem nagrać to dziesięć trzy, bo ten pojazd to jest po prostu ścierwo jakieś totalne. Zobaczycie w gameplayu, dlaczego e, jest to takim gównianym pojazdem. E, no, cała reszta się tutaj odmieniła oprócz A F T zero dziewięć, on tutaj zostaje i zostanie nawet do jedenastki. <laughs> Jest to naprawdę potężny pojazd, ale e, mamy tutaj Z T Z dziewięćdziesiąt sześć A. Jest to po prostu ulepszona wersja e, tego, co było w poprzednim odcinku, tego dziewięć kropka trzy. Różnice tutaj w zasadzie są takie, że ten ma e, termowizję. Tutaj mamy termowizję i to drugiej generacji, czyli będziemy coś widzieli. Pociski są chyba dokładnie te same, cała reszta jest dokładnie taka sama, takie same opancerzenie, tak... Wszystko takie samo, tylko z termowizją i cały uptier wyżej, więc tutaj nie jest aż tak kolorowo na tym dziesięć trzy. Natomiast kupiłem sobie taką samą premkę, bo była promocja, stwierdziłem, że jakoś premka w tym chińskim drzewku by się przydała, więc mamy tą wersję e, premium. Różnice tu są takie, że ten ma e, troszeczkę inny dziób. Tutaj widzicie, jest bardziej taki długaśny. Tutaj jest, no kurde, nie widzicie. Musicie mi zaufać, tutaj jest bardziej taki zbity, a tutaj jest taki bardziej trochę długaśny. I, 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 i ma co prawda tutaj aktywne optoelektroniczne systemy ochrony. Czy mnie uratowały przed rakietami? Raczej nie. Ej, bez kitu, w zasadzie to mnie chyba ani razu nie uratowało. Już te rakiety na tych poziomach są takie, że nie działają na to chyba, nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie ufajcie temu, tak wam może powiem. Są znacznie lepsze systemy niż to. No dobra. Eee, co tu jeszcze mamy? Z B D zero cztery. No takie dokładniejsze omówienie to w samym gameplayu zobaczycie, ale zawsze wolę tak na początku. Z B D zero cztery A. No tutaj pojazd zależnie od mapy tutaj sobie śmiga i mamy Z L T jedenaście, czyli moi drodzy, według mnie najlepszy, no według mnie najlepszy kołowiec chiński, który wygląda po prostu zarąbiście. Cztery koła względem poprzednich trzech kół. Jakoś to wszystko tutaj bardziej takie mocarne. Działo niestety sto pięć milimetrów, ale daje radę. Jest bardzo mobilny ten pojazd, bardzo szybki, prędkość maksymalna to jest sto na godzinę. Trochę silnik by mógł szybciej przyspieszać, co prawda, bo te czterysta pięćdziesiąt koni to nie tak dużo, ale jest i tak szybko. Ten shit omówimy w trakcie gameplayu. No Helka będzie cały czas z nami towarzyszyła, ta sama, więc jej wam prezentować nie będę. Klikam do boju, bo ten wstęp już był chyba wystarczająco za długi. No i tutaj, moi drodzy, ponarzekamy na pełne aptiery już. E, tutaj naprawdę już rzuca fatalnie. Co gorsza, rzuca nas z ludźmi, co grają głównie premkami i po jednym dedzie wychodzą. Więc Może to zobaczycie, może nie, bo promocje się skończyły jakiś tydzień temu, więc aż tyle ich nie zostało jeszcze, ale to nadal jest bardzo duża część osób. Czy tą premką będę grał? No mówiłem, że premek raczej wam pokazywać nie będę, ale zobaczymy na końcu. Zacznijmy od czegoś może szybkiego i spróbujmy dostać się na A. Tak tutaj wygląda ten piękny Z L T jedenaście. No chyba nawet ładniej w tym zielonym kamuflażu niż w tym pustynnym. No po prostu jest to potężne, potężny pojazd. No co prawda ma tylko tutaj czterech ludzi, ale naprawdę no na mnie robi wrażenie, nie? Ten pojazd. Jest szybki, jak widzicie, już sześćdziesiąt na godzinę. Termowizja oczywiście tutaj drugiej e, generacji. No co tu mogę więcej powiedzieć? No zobaczycie, jak się tym będzie grało. Ma drona, którego, no, jak wiecie, w poprzednich odcinkach za często nie używam, dopiero pod koniec bitew, żeby znaleźć jakiegoś ostatniego gracza czy coś. Albo jak mam trudną sytuację, ale normalnie nim zbytnio nie latam. Ale jaki to jest szybki, jakie to jest wielkie bydle, no ja pierdzielę. Kogoś już tutaj mamy niestety. Oj, chyba umrzemy, a jednak nie. No dobra, japońskie Fuji są bardzo papierowe, lufa działa. No i panie, żeś przegrał gierkę. Kurde! Już mi wyjechał z tego pola jakby. Liczę, że tu nie ma więcej osób niż tylko tych dwóch. Mamy silnik zdjęty. O, gdzieś tutaj będę celował chyba, co? Kurde! To gdzieś tu. Okej. Czyli mniej więcej dobrze na końcu celowałem. No jest to mobilny czołg. Czołg w zasadzie, pojazd. Eee, ma bardzo dobre przebicie, bo czterysta dziewięćdziesiąt jeden milimetrów. No jedyna wada to jest to, że to jest tylko sto pięć milimetrów, czyli często nie one-hituje, nie? To jest jego największa wada. No, o, pa o pancerzeniu chyba gadać nie będę, bo szanujmy się, tu nie ma żadnego pancerza. Co najwyżej nasz z K M-u nie rozwalą. I tyle. Nie wiem, gdzie jechać dalej, szczerze. A to jest wróg. Zamek działa, no i pięknie, jedziemy w niego. Liczę, że chyba tutaj nikt inny nie jedzie. A zamek działa, trwa długo z naprawą. Szczególnie, że mu chyba tam jednego jeszcze typka zabiłem. Raczej czuję się w miarę bezpieczny tutaj, jak jadę. Ale oczywiście zerkam na respawn. Tam coś takiego mocno białego widziałem. Ale chyba to była pomyłka. No i pięknie. Christian zabity. Zmykamy stąd. Bo się pewnie zrespi zaraz. Będzie chciał mnie zabić.
No to jest pojazd, który często właśnie biorę na pierwszy, że tak powiem, strzał, ponieważ jest bardzo mobilny. Yy, przebija raczej wszystko, czy one hituje nie do końca, ale mogę też pospotować, nie? To jest też ważne. Jestem szybki, mogę spotować idealnie po prostu. Czy to jest czołg? Nie. Kurde, wszystko przejęte tu mają już. Pamiętacie, jak mówiłem o tym jednym dedzie wychodzeniu? Zobaczcie, B M P dwa M jest to nie premka, ale dywizjonówka wyszedł. U D premka wyszedł, U D premka wyszedł. No to jest drzewkowy wyszedł. Tragedia. U N M I też jeden, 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 jeden. Kurde, to jest po prostu plaga i wyżej nie będzie wcale lepiej. Te gry już są po prostu tak szybkie, ludzie po jednym dedzie wychodzą, mi się tu już odechciewa grać. dziesięć trzy to już jest poziom, gdzie nie mam takich wielkich chęci grania, wyżej będzie tylko gorzej, moi drodzy, tylko gorzej będzie. Ale jak idiota tu wychylam. Eee, I naprawdę odechciewa mi się grać, jak widzę, że tyle osób wychodzi po jednym dedzie, grają tymi premkami albo jakimiś innymi podobnymi pojazdami. Ty, bo tu chłop przede mną był, ja go nie widziałem. O! Dobra. Leży na skibidi. No tu jakoś pelotki mają, ale tu chyba na respa im nie będę wjeżdżał, co? A może wjechać? Na respie tam widzę zabijają kogoś co chwilę. A jest puste. Jedzie tutaj. Ten, co go zabiłem na sto procent, to jest ten. Albo nie? To nie jest ten. Ja pierdzielę, chłop, ale odwalił manianę. Ej, wychylam tam. Dobra. No zaraz się chyba skapną, nie? Ale tam ten Lucky normalnie ping się udał. Nie widziałem go, ale mi go oznaczyło. Zauważyłem, że jak w antenki się nawet trafi, to jest oznaczenie, więc tak liczyłem, że te antenki mu trafię. Wiecie co? Zmieniamy pozycję. Teraz na pewno zmieniamy pozycję. Mamy ile? siedem fragów. Fajnie. A to już czas na zmianę. Bo coś czuję, że teraz coś się będą chcieli na mnie zemścić.
Dobra. Ej, kurde, będzie nuke na odcinku? No kurwa, co jest? Przecież ja nuke'a nie walnąłem na tym dziesięć trzy nigdy. Ale śmiesznie. Ej, muszę zrobić tego nuke'a. A no ale kurwa, no nie zrobię nuke'a, co to jest? Już nikogo nie ma. Moi drodzy, ta gra, ta, ta gra nawet siedem minut nie trwa. Bo dwadzieścia pięć się zaczyna, nie? Nawet nie całe, dwadzieścia cztery coś. Ta gra nawet siedem minut nie trwa i zobaczcie, już nie ma gry. Ale kurde, lipa straszna. Jadę punkt przejąć. To czy to mi da trzysta punktów? Chyba nie. A, nie dojadę. Nie wiem, no tu już jest straszna lipa. Kurde, byłby nuke raczej, coś czuję. Dobra, nie zdążę tego A. Wolę kogoś zabić. Tylko tu nikogo już nie ma. No zostało im dwóch typa, nie? No to pewnie są, kurde, w powietrzu obaj. A jednak nie. Zepsułem pinga. Oznaczenie. No i co? Brakuje mi niecałych dwustu punktów. Jeden typek żyje. Bo kurde, połowa teamu po jednym dedzie powychodziła. Co to za oznaczenie? To nasz pewnie. Jakiś baiter. Kurde, ale nikogo nie ma z naszych. Teraz nie wiem. Nie no, bo wszyscy nie żyją. Ale lipa. I co, pokazałem wam jeden <laughs> pojazd przez całą grę? Aaaa. No no way po prostu. Jest tutaj czy nie? Mam nuka, moi drodzy. Atomowy odcinek mogę to nazwać. Czy dolecę? Ja pierdzielę. Jednym pojazdem normalnie. Ja nie zrobiłem nuka na dziesięć trzy żadnego. A tutaj proszę bardzo odcinek. I to w zasadzie pojazdem dziewięć siedem. Tylko nie dolecę, bo się kurwa gra skończy. No ja pierdzielę. Dalej, startuj. Ale kloców normalnie. On się nie respi, to zaraz mi tutaj napisze, że gra się kończy, nie? Już nie dolecę chyba. A może co zmienili? Nie wiem.
No i dupa, nie? Ja pierdzielę. Bo... Aaaa, szkoda gadać. No i to jest, kurde, problem tych gier. Nie ma nawet kiedy tego nuka walnąć po prostu, bo ludzie po prostu znikają w chwilę, nie? Ile ta gra trwała, ca-, cała trwała? Cała gra, moi drodzy, trwała dziewięć minut, dziesięć minut. Czas trwania misji od, od pierwszego jakby respawnu yy, graczy wszystkich do tutaj, do finiszu. dziesięć minut to jest, kurde, mniej niż połowa całego czasu na misję. Ja już nie raz grałem na tych niższych poziomach misje, które trwały faktycznie te całe dwadzieścia pięć minut, czy tam pół godziny już te trwają niektóre misje, nie pamiętam. Tu po prostu te misje są za krótkie i za mała liczba graczy po prostu gra już. U nas dosłownie... A nie, bo tu nie widać, kto wyszedł. Cholera jasna. Ale można jakby wziąć pod uwagę to, że obstawiam, że tutaj ta dolna część osób, co tutaj nie ma tych punktów, to oni wyszli po jednym dedzie. U N M I jest podobnie, pół teamu po jednym dedzie wyszło co najmniej. No po prostu granie na tych tierach jest masakra. piętnaście minut nagrania, jeden czołg wam pokazałem. No dobra, no zostały jeszcze tutaj co najmniej trzy. Lecimy kolejną bitwę. Znowu, moi drodzy, pełny up tier. Z L T pokazane. Premki raczej wam pokazywać nie będę, jak mówiłem. Zobaczmy Z B D zero cztery A. On tu ma, zobaczcie, podkalibrowe pociski trzydzieści milimetrów, które mają bardzo fajne przebicie, bo ponad sto milimetrów. Ale są też również rakiety z tandemem, które mają sześćset na trzysta i to tymi rakietami najczęściej fragujemy. Aczkolwiek tutaj to działko też jest świetne. Możemy też lokować jakieś, e, cele powietrzne, no głównie helikoptery tym zabijemy, samolotów raczej nie liczcie, że tymi pociskami zabijecie. On tutaj nie ma pocisków, które jakby, mm, wybuchają koło samolotu, takie na przykład z opóźnieniem czasowym albo, e, dystansowym. Ale naprawdę ten czołg w odpowiednich warunkach na tej mapie powinien właśnie się bardzo dobrze sprawdzić. Właśnie wbijemy się na A od boku, taka moja taktyka tym pojazdem będzie. E, I tam spróbujemy coś więcej powalczyć. Jest on w miarę tutaj mobilny, jak widzicie, jestem pierwszy z teamu. Tutaj pancerza nie ma w ogóle, tylko problem jest taki, że często tym czołgiem nie one-hitujemy i tutaj często potrafią się nam obrócić i nas rozdupić. No i kurde, widzicie, strzelałem mu po lufie i sam mu zrobiłem zbytnio nic. I to jest właśnie problem tego pojazdu, że no frontowo nie ma na co liczyć. Nie spodziewałem się go tutaj tak szybko. Dobra, ten pojazd jeszcze może uda nam się zagrać w jeszcze jednej grze, bo coś czuję, że tutaj będzie... Ten, ten odcinek, moi drodzy, pewnie będzie bardzo długi, coś czuję. Jak i samo dziesięć minut, y, graliśmy jednym pojazdem, no to... To będzie długi odcinek. No to tutaj mamy Z T Z dziewięćdziesiąt sześć A. Jest to po prostu ulepszona wersja tego poprzedniego, e, co widzieliście w poprzednim odcinku. Więc w skrócie wam powiem, na tym tierze raczej nic nie odbija, ale działo ma spoko i termowizję ma drugiej generacji, więc to po prostu jest to dobry czołg. Nie ma tutaj jakichś wad wielkich.
No nie wiem jak to powiedzieć, no niczym się nie wyróżnia, może tak powiem. Bo ten poprzednio się wyróżniał tym, że na dziewięć trzy naprawdę miał świetne działo. A tutaj działo jest spoko, pancerz jest niezbyt spoko, ale termowizja jest spoko i tyle, nie? Ale no tutaj coś czuję, że chłop gdzieś w środku jeszcze jeździ jeszcze. Ja właśnie tu lubię w środku sobie manewrować, nie? To, to, to jest jego trup, nie? To jest Leopard? No to nie wiem, co to, co to jest w ogóle, kurwa, zbagowane jakieś, aha. No to fajnie. Zbagowali mi. Nie wiem, nic nie widzę, gdzie jadę. No zajebioza po prostu. No nie, no to tragedia się tu jeździ tym czołgiem. No i panie, żeś za mocno wychylił. Premka. I tutaj ciekawe, czy też tyle osób po jednym dedzie będzie wychodziło. Jestem mega tego ciekawy. Bym mu może tam wyjechał, pomógł, ale no niestety chcia-, wolałbym przejąć punkt. I tędy wyjechać. O, umarł. Waffentrager? Nie no, tragedia, nic nie widzę. No kurwa, nic nie widzę, co to jest? Jak można tak to źle zaprojektować, że nic nie widać, jak się jeździ? O mój Boże. No w końcu wyjechałem z k***a. No i od pleców bokser. Czas na pelotkę, moi drodzy. Największe... Tu będzie wypikiane pewnie, kur... Dobra, może coś zrozumieliście, czy nie, tam z ruchu warg, czy nie. Ale naprawdę jest to totalnie badziewie. <laughs> Żeby już tutaj więcej nie przeklinać. Moi drodzy, pelotka na dziesięć trzy. Nie ma ona radaru, nie ma ona żadnego innego K M u czy coś takiego. Ona ma tylko cztery, cztery rakiety o zasięgu... O Jezu, co ja klikłem? Cholera jasna, jakąś kombinację. Cztery rakiety. Powiedzmy sobie szczerze, zasięg namierzania we wszystkich stron to jest trzy kilometry, to nas bardziej interesuje. Tych trzech kilometrów często, nawet jeżeli widzimy helkę jest bliżej, to nie działa, nie? Naprawdę takie to jest gówno. Co z tego, że te rakiety mają przeciążenie trzydzieści pięć G? Jak to gówno, kurwa, nic nie może namierzyć. A co lepsze, flary oczywiście są takie, że te rakiety mogą mi wywalić. Więc mam cztery rakiety, słabe namierzanie, brak K M u, jestem bezbronny aktualnie. I co ja mam teraz robić? Nawet nie mam radaru, nie będzie wam patrzeć. Przybliżenie jest jakieś z dupy z tą termowizją. Termowizja w ogóle downgrade, bo te wcześniejsze miały drugiej generacji, tu mam pierwszej generacji. No po prostu ta plotka to jest takie gówno, że nic nie idzie zrobić. I co ja mam robić w tej grze? Nic nie widzę, czy gdzieś, gdzieś coś leci. Tu już są odrzutowce, które z kilku kilometrów potrafią zabijać. Tak samo helikoptery na dziesięć trzy.
Nie wiem, tu po prostu mam patrzeć w niebo i liczyć na łut szczęścia, że zobaczę jakiś mały piksel czarny i będę go widział, nie? Naprawdę, co z tego, że to fajnie wygląda, bo naprawdę śmiesznie wygląda ta pelotka, ale jest takim gównem. Ja tutaj na pewno jak to kiedykolwiek wymaksuję, to od razu wrzucam w to tą wcześniejszą pelotkę, tą dziewięć trzy. O dobra, jedyna zaleta to, że ma wysoko ten, lornetkę, ale w dupie mam taką, taką zaletę szczerze. Wolałbym jednak mieć możliwość zabicia innych graczy. Bo lornetkowanie to nie wszystko. Nie wiem, czy ktoś w ogóle lata, czy nie. To nie zobaczę na killczacie albo umrę od jakiejś rakiety sprzed paru kilometrów. Bo po... No pomyślcie sobie. dziesięć trzy samoloty na pewno mają rakiety, które mają zasięg większy niż dziesięć kilometrów. Serio. Yy, rakiety mają większy niż trzy kilometry zasięg. Tak samo helikoptery mają rakiety. O, fajnie, samolot, no zajebiście. Ale go zabiłem, uhuhuhuhu. I takie granie tą pelotką. Największe ścierwo po prostu. Aż nie chce mi się tym grać. Ja do końca tą grę to pewnie pelotką będę jeździł, bo tu widzę, że wygrywamy i nikogo nie zabiję. A poprzednimi pelotkami w poprzednich odcinkach widzieliście, jak ciachałem wszystko. Bo to były normalne, kurde, pelotki, a nie takie gówno. Giga Frajda, moi drodzy, giga frajda mam z grania tą pelotką. Jezus, widzę! Leci coś. No świetnie! No kurde. No nie było i jest nie ma. Ale to jak nie namierzę go z takiej odległości. Po prostu żart to jest ta pelotka. Największe gówno świata, nie? Wow, namierzyłem. Wow, no nie, no świetnie, o drzewo się rozbiło. No i tą rakietą pewnie też bym go nie zabił, bo by odpalił flary. Ta pelotka to jest takie gówno, że nie chcę tym grać po prostu, nie? Widzieliście, pół gry grałem tą pelotką i gówno nim zrobiłem po prostu. Szkoda szczępić ryja po prostu. Więc co, moi drodzy, zagramy chyba jeszcze ostatnią grę i spróbuję wam zaprezentować lepiej Z B D zero cztery A i tego Z T Z. Pełny uptier, no kurde, na razie wszystkie trzy gry z rzędu, jakie gramy, jest na pełnym uptierze, więc niestety tak wygląda już te dziesięć trzy. Lipa, nie? Lipa, co trzeba przyznać. Spróbujmy może od tego Z T Z najpierw zagrać, żeby wam tutaj go pokazać na starcie lepiej. Bo tutaj wiem, że będę znowu od frontu się, od frontu walczył, więc Z B D nie ma zbytnio sensu na razie jechać. Nie, te leopardy dwójki w zarąbiście, bardzo fajnie się przebija od przodu. Albo w zasadzie nie przebija.
No dopiero jedenastki mają lepsze pociski do przebicia, mają tam ponad pięćset milimetrów. Tutaj niestety muszę się męczyć jeszcze z tymi, które takie same pociski idealnie na pełnym downtierze miałem na dziewięć trzy, a na dziewięć trzy losuje nas czasami do osiem trzy i tam to naprawdę robi... No, widzieliście w poprzednim odcinku, każdego się one hituje. Tu już widzę, umarliśmy na respie. Czy nasz typek już wyszedł z gry? Zobaczcie, to on? Nie, to ktoś inny. Wow! Obiłem największy papierowy czołg chyba w grze. Niespodziewanie. Punktu sobie nie przejmę. Ostrzał artyleryjski. Okej. Kurde, nie będzie wam patrzeć. Jestem tylko z jednym typem. A ten Fiji, przypominam, Fuji jest bardzo papierowy, przypomnę. Więc obaj tutaj nic nie odbijemy. No chłopie, jedziesz, stoisz. Ale to jest wróg jednak. Dobra, zobaczymy, co nasz odbijacz potrafi zrobić. Ja pierdolę. O Boże, nie widzieliście tego. Co to jest? Aha, no to se postrzelałem. Działonowy gąsienica. Ej, a ten co tam robi? Kurde. Dobra, dobra, jeszcze raz powtórzę tutaj, no po prostu moja wina była trochę słabo wychylałem i tak dalej. No jest to czołg po prostu taki dość przeciętny. Eee, zagrajmy tym Z B D zero cztery, jak będzie jeszcze chwila czasu, to tym Z T Z-cikiem wam pokażę, jak się śmiga. Tutaj jednak tym Z B D, Z B D na pewno jedziemy do miasta, yy, tam nie ma szansu face to face się wychylać. To jest idealny pojazd na flankę, jak zrobimy flankę, to po prostu możemy ciachać wszystkich jak chcemy, nie? No nie, no o lampę się rozbił pocisk! No dalej, czemu on nie umiera? No i widzicie, nawet od boku normalnymi pociskami nic nie robię, rakiety walę niby w tą dolną część, to mu zabiję jakiś automat ładujący i tyle, nie? No po prostu ten Z B D jest bardzo niewielu sytuacjach przydatny. Nie, no tutaj już kurde, myślałem, że go zabiję. Pierwszy pocisk o, o, rozbił się o lampę, drugi pocisk zabił mu nic, trzeci pocisk automat ładujący, a te normalne go nie, zbytnio nie przebiły.
Nie pokazałem, wydaje mi się, go z najlepszej strony, bo są momenty, gdzie zdecydowanie ten pojazd potrafi dużo zdziałać. Tutaj niestety mi się nie udało, ale to nieważne. Ten pojazd wam pokazałem przepięknie. Dobra, uciąłem to, bo za dużo gadałem, więc w skrócie. Średniak. Średniak z potencjałem, którego wam zbytnio nie pokazałem. Kozak po prostu te dziewięć zero, to jeszcze pewnie będzie odcinek, gdzie wam go jeszcze pokażę. Z T Z, tego teraz wam go pokażę, to tu po prostu kozak. Totalne gówno, no Helka na osiem siedem tutaj sobie już nie radzi. E, zresztą na tym e, poprzednim odcinku dziewięć trzy też sobie zbytnio... Mm, ma dwie rakiety tylko na razie, nie? Grind po prostu jest ogromny tych maszyn i na jedenaście ponarzekam na grind. Tutaj już narzekam właśnie na to, że ludzie po jednym dedzie wychodzą i jest ich naprawdę sporo. U N M akurat ich tyle nie ma. Ale po prostu masa osób wychodzi tutaj tymi, tymi... Wróg czy nasz? Nasz. Masa osób tutaj wychodzi bardzo szybko i te gry niestety są za szybkie, nie? To mi się bardzo nie podoba, że na tych niższych tierach gry mogły spokojnie trwać te dwadzieścia pięć minut, a tutaj naprawdę jest straszna, straszna lipa. Tutaj to słyszę te nasze czołgi, czy nie? Już nie wiem nawet. Chyba tak. W sumie co do helikopterów, może, możecie dać jakieś porady w komentarzach, jak tam nimi grać najlepiej i tak dalej. E, potem postaram się to w razie czego wykorzystać, bo pamiętam, że na przykład przy początku moich realistyków porad dostałem dużo i naprawdę dużo z nich e, wykorzystałem i dlatego wydaje mi się, jestem raczej zawsze w tej górnej części tabeli niż w tej dolnej. O, samolot. Zgadnijcie, jaką pelotką bym go nie zabił. Moją. <laughs> O, dobra, właśnie ostatnie tutaj trupy są zgarniane. A, świetnie. Przyjechałem, żeby zobaczyć dwa płonące pojazdy. No i wstecz mamy tutaj niestety Sturmsa chyba. <laughs> Podsumuję tak na szybko. Średniak. Średniak. Średniak, ale premium. Z B D zero cztery A. Jest to maszyna z potencjałem, ale naprawdę musi wam siąść ta flanka, bo od przodu albo nawet pod jakimś kątem lekkim, no jest po prostu ciężko. Widzieliście, że dwie sytuacje miałem, gdzie pierwszy strzelałem, no ale niestety to nic nie dało. A F T zero dziewięć, kozak pojazd, ale on już jest dziewięć zero, więc naprawdę tutaj za dużo... Ale jeszcze w jedenaście się powtórzy, na pewno, to mu-, muszę wam powiedzieć. Bestia na kołach po prostu. Totalne gówno. Gówno i gówno i gówno. Nie grajcie tym. Ja nawet, kurde, no nie no, wymaksuję to prędzej czy później, ale naprawdę taki grind jest tutaj te piętnaście tysięcy. Ale to w następnym odcinku, bo narzekam na te odblokowania. No i Helka, bo Helka osiem siedem, ee, no tutaj jest po prostu z poprzedniego line-upu, bo lepszej nie mam. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Prawdopodobnie zostały nam tylko dwa odcinki z chińskiego drzewka. Czy potem będzie następny? Raczej nie, będę chyba robił zdecydowanie przerwę, ale zobaczymy. Komentujcie, subskrybujcie, dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć.